Cześć, tutaj JanChrzan. Dzisiaj gra, zagramy sobie w Koleje Mazowieckie. E, taka gra dosyć, bym powiedział, mało popularna. Mm, teleportuje się S K M, no właśnie. Polregio i Intercity. Polregio to w sumie nie wiem, czy ma jest tylko dla właściciela. No ale patrząc na to, że Polregio to jest y, kolej państwowa, która, nie ukrywam, jest tragiczna. Bo to coś, co, co drugi raz się spóźnia. Dobra. Mniejsza, ale ruszaj. Ruszaj. Dobra. Kurde no. Ruszaj się. R jeden. Warszawa. Kurde! Jedź! O, tak lepiej. Dobra, i teraz muszę tylko... To jest ogólnie, jak ktoś by nie widział, to jest dwupiętrowa. I to ma cztery wagony dokładnie. No i tutaj to jest bardzo ostry zakręt. Takich nie będzie. Ale... No właśnie. O kurczę. Nieprzyjemna sytuacja. Mega ciężko w ogóle. E, okej. Tak trochę ta gra jest nawet, bym powiedział, ten wagon tu już jakby... Można powiedzieć, że on wypadł z torów, bo wypadł. Dokładnie. Ale nie będę narzekał. Powiedzmy, że jest super. Dobra, i będę miał dwóch pasażerów, których i tak nie, nie chcę, dlatego że Szymonek, jeżeli to oglądasz, pozdrawiam i tego drugiego też nie wiem, jak on się nazywa. No ale w każdym razie okej, hamujemy, hamujemy. W każdym razie nie chcę żadnego pasażera. Ty możesz być, bo ty jesteś baconem. A i tak nie wejdziesz w sumie.
Kurczę, wsiadł. Dobra, tylko się nie ruszaj. Nie ruszaj. Ruszaj się. W trakcie jazdy i wszystko. Wyłączam. Wyłączam. Kurde no, nie ruszaj się, rozumiesz? Szymonek na następnej stacji wysiądzie. Dobra, jak widzicie, ta kamera tutaj najlepsza nie jest. O, właśnie. Dobra. Stacja Siedlce Wschodnia albo Zachodnia. Zachodnia. Stacja Siedlce Zachodnie. Station Siedlce Zachodnie. Stacja Siedlce Zachodnie. Station Siedlce Zachodnie. Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Siedlce Zachodnie. Prosimy, trochę za późno, no ale prosimy o zabranie swoich rzeczy osobistych i prosimy o wychodzenie z pojazdu. Stacja końcowa, e, nie wiem, na której się ostatniej zatrzymam. Final Station, stacja, na której e, się zatrzymam. I będzie końcowa. Szymonek, proszę wyłaź mi stąd. Czy jeżeli w ogóle w to grasz jeszcze? Nie grasz, no i super. Fajowo. Fajnie, super. Nikt cię nie musi zastąpić, to od razu mówię. Nikt cię nie musi e, zastąpić. Nikt nie musi z tobą przyjść na zastępstwo. A może tak. Za ciebie. Dlatego, że byłeś pasażerem, który, um, który nie stosował się do zasad w trakcie jazdy kolejami mazowieckimi. To co to jest? To jest jakaś S K M K? Nie wiem. S S S S S S S S S. Bardzo fajna gra. Stacja Sabinka. Tych stacji to tutaj jest tyle. Ja w Warszawie nie rozumiem, czemu tyle stacji budują. W Warszawie jest z czterdzieści stacji na pewno. Nie rozumiem, że na każdym kilometrze jest po prostu stacja kolejowa w Warszawie. W Krakowie już to wygląda lepiej. Chociaż Kraków to i tak jest duże miasto, to trochę mniej tych stacji.
Ale tutaj tych stacji tak bardzo dużo nie jest. Jak w Warszawie. Więc jest git, że nie trzeba... O, i tutaj jest już stacja i trzeba się zatrzymać. Nie, nie. Tylko po prostu jedziemy dalej. Nie widziałem nigdy kolei mazowieckich piętrowych, jeżeli coś w ogóle takiego istnieje. Raczej nie, niż tak, ale... Ej, Pendolino też nie mogłem uwierzyć, że istnieje, a istnieje już od kilku lat. Wydaje mi się. Ej, Pendolino na przykład zatrzymuje się na, w małych miastach typu Iława chyba, w Mławie też się zatrzymuje gdzieś tam, a na przykład w, Jastem, w Jastrzębiu Zdrój w ogóle nie ma stacji i tam przy okazji, tam w jakiejś na przykład w Białymstoku na przykład, Białystok to jest duże miasto, a Pendolino się nie zatrzymuje, tego też nie rozumiem. Stacja Kotuń Station Kotuń, stacja Kotuń Station Kotuń. Dobra. Brzęczek. B. I otwieramy drzwi. Stacja Kotuń. Station Kotuń. Dobra. A. C. Dobra, wszystko ok. Stan techniczny pojazdu sprawdzony. Nie wiem, czy w ogóle teraz się nie zresetuje to. Nie powinno. Jak coś. O. Ok. I sprawdzamy stan techniczny, stan techniczny pojazdu, więc... To... No nie, zresetowało się. Ale trudno, pozwiedzamy sobie stację Kotuń, a ktoś akurat przyjechał. Żebyś ty wiedział, jak ja się cieszę. A ja to nie jestem mój znajomy? No właśnie. O, R jeden, Warszawa Wesoła. Ej, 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 a ty, ty co trąbisz? Ty jeden. Eee, będę cię gonił, albo nawet przegonię ciebie. Arab Bebraza. O. I będę ci wyprawiać. Hehehe. Na przykład będziesz jechał pięćdziesiąt, jedziesz dziesięć. Eee, K M gotowy do odjazdu. Jazdu. Stacja Kotuń. Dobra.
Gotowy do odjazdu w ogóle. No witam. Odjeżdżaj. Odjeżdżaj. A akcentem tym, że jesteśmy na stacji Kotuń, województwo chyba mazowieckie. Kończymy nasz odcinek. Nara!